Witam serdecznie. Nazywam się Paulina Kurmin. Jestem master edukatorką marki INVERAY. Dziś opowiem Wam o systemie PolyShape, czyli akrylożelach oraz wszystkich produktach, które potrzebne są do wykonania manicure z akrylożelami. Chciałabym tutaj podkreślić, że wszystkie produkty INVERAY posiadają formułę 12 Free Off, czyli nie zawierają 12 powszechnie stosowanych substancji uczulających i podrażniających. Akrylożel PolyShape jest więc świetnym wyborem dla osób, które miały wcześniej alergię, chciałyby jej się ustrzec w przyszłości, a także chcą pracować z najwyższej jakości produktem. Zacznę od przedstawienia akrylożelu PolyShape. Marka INVERAY posiada w swojej ofercie 5 kolorów akrylożelu PolyShape: Clear, Milky White, Light Pink, Pink oraz Cover. Nie mają one samopoziomującej konsystencji. Pracuje się nimi zupełnie inaczej niż żelami budującymi, które są samopoziomujące. PolyShape może więc być bardzo dobrym wyborem dla osób, które nigdy nie wykonywały przedłużeń paznokci, ponieważ taka forma produktu znacznie ułatwia pracę osobom uczącym się. Akrylożel zostaje w miejscu, w którym go położymy i możemy pracować z nim tak długo, jak potrzebujemy. Warto tutaj zaznaczyć, że PolyShape od INVERAY ma bardzo przyjemną konsystencję. Nie jest kleisty i idealnie współpracuje z liquidem PolyShape. Ma sprężystą konsystencję, jest zarówno trwały i elastyczny, dlatego można nim pracować na każdej płytce paznokcia. Jest również bardzo wydajny, dzięki czemu możemy wykonać nim wiele pięknych stylizacji. PolyShape można używać zarówno do wzmocnienia płytki paznokcia, jak również do przedłużeń. Jeśli chodzi o przedłużenia, to współpracuje on zarówno z tradycyjnymi formami papierowymi, jak również z formami górnymi. To od Was zależy, jaką formę pracy wybierzecie. Do akrylożelu PolyShape INVERAY stworzyło dedykowaną bazę, płyn oraz pędzelek. A teraz pokażę Wam, jak krok po kroku wykonać manikir za pomocą akrylożelu i opowiem o produktach.
Zachęcam Was bardzo do szkoleń technicznych, aby dowiedzieć się więcej, jak pracować z systemem PolyShape, budować różne kształty paznokci, jak również pracować z dolną i górną formą.